Jest to bardzo mm, smutna wiadomość, myślę, dla wszystkich mieszkańców Limanowej.
Zaginęły cenne dokumenty.
W domu sobie posiedzieć, odpocząć.
W gronie przyjaciół oczywiście.
Sylwester raczej w domu.
Nowe drogi, a więc te takie najbardziej oczekiwane.
To jest kolejny rok dużych inwestycji.
Pracowity tydzień samorządowców. To są informacje trzydziestego pierwszego grudnia, ostatni dzień roku. Józef Budacz, witam i zapraszam na podsumowanie najważniejszych wydarzeń mijającego tygodnia. Z Muzeum Regionalnego Ziemi Limanowskiej zniknęły ważne dokumenty dotyczące historii miasta. Najważniejszy z nich to akt lokacyjny z tysiąc pięćset sześćdziesiątego piątego roku. Śledztwo w tej sprawie będzie prowadziła najprawdopodobniej prokuratura w Nowym Sączu, bo ta z Limanowej nie chce być posądzana o brak bezstronności w tej sprawie. Grzegorz Szpak.
Jest to bardzo mm, smutna wiadomość, myślę, dla wszystkich mieszkańców Limanowej.
Z Muzeum Regionalnego Ziemi Limanowskiej zniknęły bezcenne dokumenty. W trakcie inwentaryzacji przeprowadzająca ją komisja stwierdziła brak między innymi aktu lokacyjnego Limanowej wydanego przez Zygmunta Augusta w tysiąc pięćset sześćdziesiątym piątym roku, pochodzącego z tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego drugiego roku przywileju dla miasta na urządzanie dwunastu jarmarków rocznie oraz dwóch pieczęci z tysiąc pięćset siedemdziesiątego trzeciego i tysiąc pięćset siedemdziesiątego piątego roku.
Cała sprawa rozpoczęła się w tym momencie, gdy pod koniec miesiąca września Archiwum Państwowe w Krakowie skierowało do mnie pismo, w którym zawiadomiony zostałem, że w trakcie przeprowadzonych kontroli, które były prowadzone przez pracowników Archiwum Państwowego, stwierdzono, że dokumenty, które są w naszym Muzeum Limanowskim, nie są właściwie przechowywane, nie są właściwie zinwentaryzowane.
Krakowskie Archiwum zwróciło się wtedy do burmistrza o zainteresowanie się sprawą muzeum. Burmistrz powołał komisję, która siedemnastego listopada rozpoczęła prace inwentaryzacyjne. Nie potrwały one jednak długo. Zbiory znajdowały się zdaniem komisji w sporym nieładzie i konieczne było ich uporządkowanie. Po tygodniu komisja wróciła do pracy i to wtedy wyszedł też na jaw brak cennych zbiorów w muzeum. Burmistrz Limanowej zwrócił się wtedy do dyrektora muzeum Jana Wielka o wskazanie miejsca, w którym miałyby się one znajdować.
Na to wezwanie dyrektor odpowiedział pismem w dniu czternastego grudnia, w którym to piśmie poinformował, że wszystkie wymienione dokumenty powinny znajdować się w sejfie.
W sejfie poszukiwanych dokumentów nie było, dlatego też burmistrz poinformował prokuraturę o możliwości popełnienia przestępstwa przez dyrektora muzeum Jana Wielka, który przebywa obecnie na zwolnieniu lekarskim.
Co gorsza, inwentaryzacja trwa nadal, więc może się okazać, że bez wieści przepadło jeszcze więcej bezcennych eksponatów. Grzegorz Szpak, T V dwadzieścia osiem.
trzydziestego pierwszego grudnia, ostatni dzień dwa tysiące jedenastego roku. Gdzie się bawić w ten wyjątkowy wieczór? Większość z nas Sylwestra spędzi w gronie przyjaciół, bawiąc się w domu. Na imprezę poza domem zdecyduje się tylko nieliczna część mieszkańców naszego regionu. Tradycyjnie już Sylwester nie może odbyć się bez życzeń, szampana i fajerwerków. Magdalena Trojanowska.
Jakie mam plany na Sylwestra? W domu sobie posiedzieć, odpocząć.
W gronie przyjaciół oczywiście.
Na pewno nie w domu, ale jeszcze się okaże.
Sylwester bez fajerwerków? Jakoś trudno to sobie wyobrazić. Sztuczne ognie można kupić już za trzydzieści złotych, ale można także za tysiąc.
Kultura samej, samego odpalania też się zwiększyła u nas.
Do tego, że fajerwerki są bardzo niebezpieczne dla naszego zdrowia i życia, chyba nie trzeba już nikogo przekonywać. Wiedzą o tym ci, którzy na co dzień je sprzedają. Pan Grzegorz od osiemnastu lat handluje fajerwerkami. Jak mówi, świadomość niebezpieczeństwa, jakie niesie ze sobą nieodpowiedzialne obchodzenie się z fajerwerkami, jest coraz większa.
Jakieś pięć czy siedem lat temu ludzie jednak całkiem inaczej podchodzili do fajerwerków, troszeczkę się bali ich. Teraz wiedzą już, przychodzą klienci stali, którzy wiedzą, jak się tym obsługiwać.
Jednak zdarza się, że widok sztucznych ogni jest tak zachwycający, że zapominamy o zachowaniu podstawowych zasad bezpieczeństwa. I wtedy najczęściej dochodzi do tragedii.
Mieliśmy takie przypadki w poprzednich latach w okresie świąteczno-noworocznym, gdzie osoby używające nieumiejętnie fajerwerków trafiały do nas do szpitala. Są to urazy głównie rąk, twarzy, klatki piersiowej, brzucha, czyli okolic, gdzie ten materiał wybuchowy może spowodować okaleczenie. Niestety wiele przypadków kończyło się tragicznie. Pacjenci mieli trwały uszczerbek na zdrowiu.
Pamiętajmy, żeby nie podchodzić do sztucznych ogni, które nie zostały, nie uległy zapaleniu w pierwszej fazie, gdyż ten czas może się przedłużać i w momencie podejścia i drugiej, drugiej próby podpalenia ten, fajer, te, ten fajerwerk może wybuchnąć.
Fontanny, sztuczne ognie, fajerwerki czy petardy. Tylko z nimi można planować wystrzałową imprezę. Pamiętajmy jednak, że hałas oraz efekty świetlne mogą sprawić radość nam, jednak niekoniecznie naszym milusińskim, psom czy kotom. Niestety, Sylwester to dla nich najstraszniejsza noc w roku. Zadbajmy o to, aby podczas wybuchu nie było w pobliżu żadnych zwierząt, tych domowych i tych dziko żyjących. W ten sposób możemy oszczędzić niepotrzebnego stresu tym, którzy Wigilii Nowego Roku nie świętują. Magdalena Trojanowska, T V dwadzieścia osiem.
Samorządowcy powiatu limanowskiego ostatni tydzień starego roku spędzili bardzo pracowicie. W Urzędzie Miejskim oraz w Starostwie Powiatowym w Limanowej odbyły się sesje podsumowujące mijający rok. Udało się wiele zrobić, ale nie brakuje głosów, że ta współpraca, zwłaszcza między Urzędem Miejskim a Starostwem Powiatowym w Limanowej, nie układa się najlepiej.
Koniec roku wyjątkowo pracowicie spędzili samorządowcy. Powód budżet, czyli plan wydatków i dochodów na następny rok. Dziś w Limanowej odbyły się w jednym czasie dwie sesje, podczas których dopinano na ostatni guzik przyszłoroczny plan finansowy. Koniec roku to również czas samorządowego rachunku sumienia, podsumowania tego, co udało się zrealizować i tego, co nie doczekało się szczęśliwego finału.
dwa tysiące jedenasty rok był bardzo uroczystym i dobrym rokiem dla powiatu limanowskiego. To jest kolejny rok dużych inwestycji.
Mieszkańcy wielu osiedli powiedzą, że był dobry, bo do nich dotarły nowe drogi, a więc te takie najbardziej oczekiwane.
Urząd Miasta, jak i starostwo nie uniknęły jednak w tym roku problemów. Powiat limanowski dalej boryka się z wysokim bezrobociem. Kłopoty mają też same urzędy. Decyzja Rady Powiatu o likwidacji drugiego L O znalazła się pod lupą wojewody. Nieprawidłowości w działaniu urzędów w czterdziestu sześciu punktach zgłosiła również Regionalna Izba Obrachunkowa. Miasto znalazło się zaś pod obstrzałem krytyki w momencie rozpoczęcia budowy ekranów akustycznych na ulicy Piłsudskiego. W samych kontaktach na linii miasto-powiat ciężko również mówić o dobrym klimacie do współdziałania. Kością niezgody w mijającym roku okazała się chociażby kwestia finansowania miejskiej pływalni. W ocenie samych zainteresowanych stosunki te nie były złe i mimo napięć udało się wspólnie zrealizować kilka inwestycji.
Wybudowaliśmy wspólnymi siłami Orlika. Miasto włączyło się też w remont tego ciągu drogowego Limanowa-Chełmiec. Partycypowaliśmy w kosztach tutaj budowy chodnika na ulicy Matki Boskiej Bolesnej po pięćdziesiąt procent. Również wspólnie z powiatem i z marszałkiem województwa została zrealizowana przecież poważna inwestycja w zakresie przebudowy skrzyżowania na Wesołej.
Zwolennikom tezy o marginalizacji Limanowej argumentów dostarczył projekt Ministerstwa Sprawiedliwości, wedle którego z miasta zniknąć ma sąd. Uchwałą Rady podczas obrad sesji miasta przyjęto rezolucję, która sprzeciwia się tej decyzji.
Chcemy zwrócić się do ministra Sprawiedliwości o to, aby wnikliwie przeanalizować zasadność takiego, takiej zmiany i podejmujemy starania o to, aby minister sprawiedliwości odwiedził teren powiatu limanowskiego i miasto Limanowo.
Grzegorz Szpak, T V dwadzieścia osiem.
A teraz zapraszam Państwa na pozostałe informacje w skrócie.
Do pożaru budynku gospodarczego doszło w Chyszówkach.
Pożarem był objęty budynek gospodarczy w całości. Właściciele tutaj ewakuowali we własnym zakresie inwentarz. Został tylko drobny inwentarz, kury, kaczki, które pomogliśmy ewakuować. Pożarem objęty był cały budynek, także jedyne działania w pierwszej fazie skupiły się na obronie budynku mieszkalnego. W tej chwili to jest taki najbardziej uciążliwy okres akcji, tak zwane dogaszanie, czyli trzeba przerzucić całe siano, do, dogasić, żeby pożar się nie rozprzestrzenił od nowa. Myślę, że w około dwóch godzin jeszcze potrwa to dogaszanie.
Na chwilę obecną przyczyna wybuchu ognia nie jest ustalona. W bieżącym tygodniu to już piąty pożar w powiecie, a trzeci w gminie Dobra. Mateusz Bokowy, T V dwadzieścia osiem.
Pod jedną z dyskotek tutaj na terenie działania komisariatu doszło do zdarzenia, gdzie siedemnastolatek rozbitą butelką, to popularnie to się nazywa tulipan, tak nazywają to szczególnie w Warszawie, po prostu zaatakował dwóch też rówieśników i poranił ich w szyję. Jednego lżej, drugiego nieco ciężej, natomiast w obu przypadkach te obrażenia nie były na tyle ciężkie, że nie wymagały hospitalizacji. Po godzinie wiedzieliśmy, kto był sprawcą tego zdarzenia. On został zatrzymany. Też okazało się, że to jest siedemnastolatek, mieszkaniec gminy Mszana Dolna. Przyznał się do tego czynu. No i teraz będziemy prowadzili sprawę, jakby wielowątkowa będzie sprawa, bo tak naprawdę oprócz tego, że tam doszło do uszkodzenia ciała i on będzie odpowiadał za to przestępstwo, a trzeba powiedzieć, że się, odpowiedzialność za, karna za przestępstwo zaczyna się od lat siedemnastu, nie, do, nie od osiemnastu, więc on będzie odpowiadał normalnie przed prokuratorem i przed sądem. Natomiast drugim jakby wątkiem jest to, że wszystkie te, wszyscy ci trzej siedemnastolatkowie byli w stanie nietrzeźwym. Więc będziemy też ustalali, w jaki sposób jakby, w jaki sposób doszło do tego, że oni byli w stanie nietrzeźwym, czy aby sobie sami nie kupili tego alkoholu. No i wtedy pociągniemy do odpowiedzialności osobę, czy też osoby, które ten alkohol im sprzedały.
Wspólnie z powiatem i z marszałkiem województwa została zrealizowana przecież poważna inwestycja w zakresie przebudowy skrzyżowania na Wesołej, od dzisiaj już skrzyżowania N S Z Z Solidarność.
Budowa ronda na Wesołej kosztowała ponad trzy miliony złotych. Pieniądze na inwestycje pozyskano z Małopolskiego Regionalnego Programu Operacyjnego na lata dwa tysiące siódmy do dwa tysiące trzynastego. Resztę dołożyło miasto i starostwo powiatowe. Budowa była jedną z poważniejszych inwestycji realizowanych na przestrzeni mijającego roku.
W nadchodzącym również będzie sporo pracy. Remont dotknie tym razem centrum Limanowej.
W budżecie zakładamy, zapisujemy realizację strategicznych zadań, zadań dla miasta, głównie jednego, przebudowa ciągu drogowego ulica Kopernika, ulica Targowa, ulica Moniuszki Berlinga z przebudową skrzyżowań dwóch na skrzyżowania z ruchem okrężnym, mianowicie skrzyżowania ulicy Kopernika z ulicą Targową i skrzyżowania ulicy Targowej z ulicą Matki Boskiej Bolesnej i ulicą Moniuszki.
Planowane jest również dokończenie budowy chodnika i ulicznego oświetlenia. Koszt całej inwestycji sięgnie kilku milionów złotych.
Blisko sto trzydzieści tysięcy złotych kosztował fotoradar, który zakupił Miejski Urząd w Mszanie Dolnej. Słomka, Orkana, Krakowska, Kolbego i Starowiejska. To na tych ulicach będą dokonywane pomiary prędkości.
Jeśli choćby jedno życie uda się uratować, czyli tablica z ostrzeżeniem, że jest kontrola albo że jest fotoradar i ktoś ostrzeże kierowcę jadącego od Limanowej i ten zwolni i unikniemy wypadku, to warto było taką inwestycję poczynić.
Policjanci mówią, że fotoradar na pewno się przyda, ale to w dużej mierze tak naprawdę od kierowców zależy bezpieczeństwo pieszych i ich samych.
Każda inicjatywa, która jakby ogranicza, ogranicza mm, szybką jazdę, jest inicjatywą, która poprawia bezpieczeństwo.
Najwcześniej nowy fotoradar na mszańskich ulicach pojawi się dopiero na wiosnę. Do tego czasu Miejski Urząd w Mszanie Dolnej musi przygotować specjalne pomieszczenie, gdzie między innymi będą gromadzone wszystkie dane z nagrań fotoradaru.
Funkcjonariusze straży czekają na przeszkolenie przez dostawcę urządzenia i myślę, że luty, marzec, bardziej bym stawiał raczej na marzec, że ten fotoradar po raz pierwszy gdzieś w którymś z miejsc w Mszanie się pojawi.
Monika Antosz-Grodzicka, T V dwadzieścia osiem.
Tsunami, co było w Japonii, to jest dużo właśnie biedy tej ludzkiej, to wszystko, co na tym świecie się dzieje, to jest właśnie nie do pomyślenia.
Nie pamiętam, tyle ich było tych wydarzeń.
Wydarzenie najważniejsze dla Pana w tym roku?
Yy, wie Pani co, no, podjęcie pracy. Podjęcie pracy, i, która daje jakąś satysfakcję i zarobek, bo wcześniej bywało różnie, wie Pani.
Najważniejsze, że mój syn się dostał na studia.
Najważniejsze? No, naszym dzieckiem związane. <laughs> Drugie urodziny naszej córeczki. To chyba najważniejsze, tak Misiek? Coś było ważniejszego? Chyba nie, chyba nie.
Jedenastka była niedobra, mam nadzieję, że dwunastka będzie lepsza.
Zapraszam Państwa również na nasze telewizyjne podsumowanie dwa tysiące jedenastego roku. Żegnając się, życzę przede wszystkim optymizmu, oby nadchodzący rok dwa tysiące dwunasty był zdecydowanie lepszy od tego, który się kończy. Ja się z Państwem żegnam. Za uwagę dziękuję, Józef Budacz. Za tydzień spotka się z Państwem Monika Antosz-Grodzicka.